Cześć, witam. Znów małe zdobycze czytelnicze. Zacznę od whiskey. Kupiłam whiskey Historia marki i producenci. Taką książkę. To właściwie jest album, w którym jest historia whiskey oczywiście szkockiej, ale również japońskiej i innych krajów, gdzie jest ona produkowana, a została napisana przez Oriana Westerlunda. Kupiłam dlatego, że pewien osobnik w domu tutaj jest amatorem tego trunku. Także specjalnie dla niego. Druga książka to jest biografia Patryk Pleskot, Niewiadomski, Zabić prezydenta. Biografie przeklęte. Eligiusz Niewiadomski, ten, który zabił prezydenta Narutowicza. Książka dosyć gruba. Dlaczego to zrobił, jak skończył, no i w ogóle chciałabym się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć. Hanna Samson, Dom wzajemnych rozkoszy. Podobno erotyka po polsku. Zobaczę, jak będzie mi ta książka się podobała. O, a teraz coś z przeszłości. Helena Sekuła, Dziewczyna znikąd, z klubu Srebrnego Klucza, tak? Kryminał z lat PRL-u. Helena Sekuła była wtedy bardzo popularną pisarką, tak jak Jerzy Edigej, a więc kupiłam sentymentalnie. Jane Austen. To jest ta seria w Biedronce, którą można kupić i tu są ciekawostki, bo to są trzy nowele, w tym dwa niedokończone szkice, a więc takie ostatki czy niedokończone prace Jane Austen. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ferdinand von Schirach, Tabu, niemiecki pisarz. Pokazywałam Wam już jego książkę. Był to dramat pod tytułem Terror, o tym, czy mamy prawo zestrzelić samolot, na którego pokładzie są terroryści. Oczywiście zginą w tym przypadku również ludzie. Robiłam film na ten temat. A tu jego druga książka, przeczytana już przeze mnie. Będzie recenzja bardzo, bardzo dobra. Druga książka niemiecka. Siegfried Lenz, Minuta ciszy. Historia miłości nauczycielki i ucznia. Ciekawostką jest to, że ten autor urodził się w Elblągu. Tak, urodził się w Elblągu, a że nauczycielka i uczeń, taki temat pedagogiczny, więc kupiłam.
Co tu jeszcze mam? O! Weronika Miliczewska. Na początku jest koniec. Na szlakach duchowości Majów. Książka mówi w poszukiwaniu prawdy o współczesnych Majach. Reportaż Weroniki Miliczewskiej łamie stereotypy i zmienia perspektywę widzenia świata. Jest to zaskakująca opowieść o współczesnych Majach, wśród których autorka spędziła ponad 7 miesięcy, poznając ich mroczne historie. Majowie, zawsze te kultury mnie interesowały, więc chętnie przeczytam. 186 szwów z Czeczenii do Polski, Droga Matki, dwie autorki, Anna Kaszubska i Zagran Nastordinowa. Tak wygląda. Jest to wzruszająca opowieść o macierzyństwie, miłości i odwadze, strachu i cierpieniu. Opowieść o kaukaskiej gościnności, rodzinnych więzach, samotnych zmaganiach, walce o życie i czeczeńskim horrorze. Zobaczę, o co tu chodzi. Szymon Drobniak. Co nas może zabić w mieście? I podtytuł Przewodnik, po którym odechce się wam podróży, a i w domu poczujecie się nieswojo. Takie małostki, ciekawostki, kilka z nich sobie zaznaczyłam, bo są... Aha, autor omawia wizyty w różnych miastach i co jest w nich niebezpiecznego dla podróżnika. Są tutaj miasta polskie, między innymi Kraków, Suwałki i inne. Jakie niebezpieczeństwa nas w tych miastach na nas czyhają. Ewa Lando. Wszyscy się czegoś bali. Fobie, lęki, kompleksy wielkich Polek i Polaków. Też takie historyjki. Bolesław Prus wpadał w histerię podczas burzy oraz przejazdu przez most. Witkacy panicznie bał się brudu i wciąż obsesyjnie mył ręce. Julian Tuwim miał kompleks swojego wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Takie anegdotki o znanych Polakach. Na pewno będzie się przyjemnie czytało. A teraz książki, które kupiłam, bo zobaczyłam je na kanałach. I tak mi się wydały zachęcające, że po pierwsze na kanale Oli, Bóg z Tobą, zobaczyłam książkę tę właśnie, Malarka ptaków, napisaną przez Melisę Ashley. Londyn, lata 20. XIX wieku. Młoda guwernantka zakochuje się w ambitnym badaczu przyrody Elizabeth Gould. Szybko odkrywa, że jej malarski talent może mieć niebagatelne znaczenie również dla nauki. Opowieść o pewnej pełnej pasji buntowniczce zapomnianej przez historię. Lubię takie historie a propos, więc kupiłam. A teraz trylogia, o której mówiła Kasia na kanale Kasiek z pasją o dobrych książkach. Jest to trylogia napisana przez Macieja Grabskiego, a każda z nich nosi tytuł Ksiądz Rafał. Ksiądz Rafał, pierwsza strona jest taka: Niespokojne czasy, dobra nowina i koniec świata, czyli trylogia. Akcja dzieje się w maleńkiej miejscowości, właściwie wsi Gródek. I właśnie w tej miejscowości pojawia się nowy proboszcz, ksiądz Rafał Nowina, i co z tego wynika. Nawet jeżeli jest to wariacja na temat księdza Mateusza, to przeczytałam pierwszy tom już. Wspaniała, wspaniała, naprawdę rewelacyjna lektura. Na pewno po skończeniu wszystkich trzech tomów Wam o nich opowiem. To są moje zdobycze czytelnicze. Jak zwykle komentujcie, wpisujcie swoje uwagi. Dziękuję, do zobaczenia.